Bo za chwilę Dawid Kubacki, a później Stefan Hula. Dawid już pomknął w dół. Przypomnę, dziś dwudzieste szóste urodziny naszego reprezentanta. No i powinno być daleko, powinno być koło sto trzydziestego metra.
Oj!
Jej! No tylko, że... Aha, wypięła narta przy lądowaniu. Ale pokazuje, że wszystko jest w porządku, że nic mu się nie stało. sto dwadzieścia osiem metrów. No szkoda trochę, bo... No bo mogło to zakończyć się z punktu widzenia sportowego lepiej dla Dawida. No dobrze, że skończyło się po tym upadku tak, jak się skończyło. No to niespodzianka. Taka przykra.
No tak, bo ciężko mówić o jakimś błędzie, skoro narta się sama wypina.
No popatrzmy jeszcze raz na ten, na to, co się wydarzyło.
Chyba że rzeczywiście był błąd.
A, nie zupełnie, nie, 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 nie.
Był, chyba tam narty mu się skrzyżowały przy lądowaniu.
On się rozjechał, tak, skrzyżowało i to wypięła słusznie, bo jak zakantowała, to wtedy dopiero.
O właśnie, tutaj lewa narta na prawej przy lądowaniu, no i, i ratował się oczywiście Dawid Kubacki, z tym, że nie uniknął upadku, to
Tak, rozje...